Cześć Mike, witam Ciebie. No. Cześć Mike, witam Ciebie oraz naszą szanowną i bardzo nienaiwną widownię przed telewizorami. Mike! Mike, szczerze... Nie mogę, nie widzę tych napisów zasranych. Stary. To świetnie, bo mam akurat dla Ciebie super zajebistą rzecz.
Jaką? Stary, jaką? Ja też się cieszę twoim szczęściem! Jaka jest ta nowa, zajebista super rzecz?
Jest to taka rzecz, która pozwoli Ci bez problemu schudnąć. Jest idealna dla osób takich jak Ty oraz...
Marzyłem o tym!
Nie, jest to bardzo podręczne urządzenie. Nie, jest... Ania, kurwa!
Doskonale, Mike!
Nasze urządzenie jest przeznaczone do zup oraz wszelkiego rodzaju Dobra, to może pauza.
Stop.
A co było nie tak?
Kurwa, przez do ciebie powiedziałem Mike. Ty, ja co, mogę tak?
No i dobra.
Ty?
Może. <laughs> Dobra, jedziemy.
Nie, dobra, bez sensu. Mhm, jedziesz.
I chuj, to cały czas tu leżało?
Tak.
Dobra, jadę. Nasze urządzenie jest przeznaczone do wszelkiego rodzaju zup. Nadaje, doskonale się nadaje,
Niewiarygodne, Mike! Wystarczy, że przygotujesz swoją ulubioną potrawę, to co lubisz. Nie musisz martwić się już więcej o kalorie, ani części padliny, które ochoczo Kurwa, Mike powiedziałem.
No właśnie chciałem ci powiedzieć, że mam na imię Jerry.
Ja coś nie poszło. Hej, stop! Once again. Nie musisz więcej martwić się o kalorie, ani kawałki padliny, które ochoczo wirują, tudzież lawirują wokół tradycyjnych nabierek. Nasza chochla zajmie się wszystkim. Jeszcze raz.
Dlaczego? Dobra, no to idziemy. Nasze urządzenie jest przeznaczone do zup oraz wszelkiego rodzaju dań mających treść podobną do konsystencji naszego żołądka. Teraz ja
Do konsystencji.
Dobra.
Dobra.
Nasze urządzenie. O?
Chyba wasze.
Dobra. Nasze urządzenie jest przeznaczone do dań mających kolorie. Stop! Super. Kurwa. Gdzie jest chłopak?
Kuchni.
No, słabo.
No przepraszam, no.
Już dość.
Tak, już. Kurwa, no nie mogę. Czekajcie, no już, tak.
Dość.
Skup się, kur...
Właśnie tak, wyjąłeś mi to z ust. Nasza nagroda została uhonorowana.
Uhonorowana.
Właśnie tak, wyjąłeś mi to z ust. Mhm. Właśnie tak, wyjąłeś mi to z ust. Nasza chochla została uhonorowana nagrodą bursztynowego kotlika. Mało tego, odkąd w latach 60. w Kambodży zagotowano i kurwa spojrzałem na nią, nie wiem czemu.
Ale jeszcze raz.
Właśnie tak, wyjąłeś mi to z ust. Nasza chochla została uhonorowana nagrodą bursztynowego kotlika. Mało tego, odkąd w latach 60. zagotowano zupę pomidorową w Kambodży, obliczono, że do 1990 roku wystarczy jej. Niestety, kurwa, zapomniałem, co miałem powiedzieć, kurwa.
Znowu się na mnie spojrzałeś.
Słuchaj, właśnie pomyślałem o wszystkim. Na linii właśnie mamy kucharza w Afryce. Właśnie tak, wyjąłeś mi to z ust. Nasza chochla została uhonorowana nagrodą bursztynowego kotlika. Mało tego, odkąd w latach 60. w Kambodży zagotowano w niej zupę pomidorową, jest... Właśnie tak, Jerry, wyjąłeś mi to z ust. Nasza chochla została uhonorowana prestiżową...
Mike.
Mike. Ty masz na imię Mike.
Ja jestem Mike, ty jesteś Jerry.
No tak, więc chciałem powiedzieć, że cześć, Jerry. Jestem Mike. Mike, jesteś Jerry.
Ja jestem Mike.
To ja jestem Jerry.
Ty jesteś Jerry, jestem Mike. Mike, Jerry.
A to kto to jest?
To jest Misiu.
Misiu. Dobrze, więc Misiu, znaczy się Mike.
Dobrze.
Mike, nasza chochla została uhonorowana nagrodą bursztynowego kotlika. Mało tego, jest bardzo poręczna, jak widzicie, a w latach 50. za... Mike, chciałem ci powiedzieć, że masz rację. Jeszcze raz. Dziękuję ci, Kilibuniu, za informację, a teraz wracamy do studia.
No właśnie. Mówisz?
Ty mówisz?
Ja mówię. A więc powiem. I dobrze, że ja mówię.
No bo kto miałby mówić?
<laughs> Oczywiście.
Jerry. Mike.
Mike. Ty jesteś Jerry, ty. Ja Mike, no. A więc...
Mike.
Mogę? Mogę? Tak? Na pewno? Dobra, kończy nam się taśma, jedziemy, tak? Dobrze. Jej, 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 jej.
To może jeszcze raz.
Może jeszcze raz.
Nie dość.
Średnio mogę gadać. No zadzwoń tak za 2 godziny. Albo za półtorej. Dobra, dobra, puszczę strzał. No, czołem, hej.